Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Endless Fables Mroczne Odbicia. Skończyliśmy na to, że ten gość, który y, stoi za bramą, chciał nam dać klucze do samochodu, ale niestety pojawiła się wiewiórka nie wiadomo skąd i zakosiła nam te klucze. Y, to jest dwójeczka. A ja nie wiem, czy... Aha, i co teraz? Nie wiem, czy możemy się wrócić tam do tego domu Agaty. Nie możemy się wrócić, ale chyba tam znalazłem wszystko. Znalazłem wszystko? Nie, nie, nie wiem. Chyba tak. Tu będzie trzeba teraz wszystko na bieżąco znajdywać, bo kurczę, nigdy nie wiadomo, kiedy przejdziemy do następnej części. Co tu się dzieje? Mogłabym wyrwać tę bramę przy pomocy samochodu. Tak, jakbyś miała hak jakiś. Tym kijem zdzielę tą wiewiórę. Coś tu jest. Daj mi tego kija. A, tu nie zadziała. Ale widzę puzla. Tu jest puzzle. Tu jest puzzle. Więc to jest zamek Mittenwald. I rękawiczki, proszę. I jeszcze był tam list. Ja tego listu nie przeczytałem. Niedobrze. Mm, tu? Aj, aj, aj. No co się dzieje z tym? Dobra. To drzewo byłoby świetnym mostem, gdybym tylko mogła je jakoś zwalić. Możemy je ściąć. No i pięknie. Uuu, koleżanko. Spadnę, jeśli nie użyję czegoś, co pozwoli mi utrzymać równowagę. Nie potrzebujesz takiego kija, żeby utrzymać równowagę. Ja mam mijać ko- korzenie? Bo nie wiem. Chwila skupienia. Uda się, czy się nie uda? Są dwa uda. Ej, nie, myślałem. Chodź, chodź. Nie poddawaj się. Pamelo. Pamela ma na imię? Chyba tak.
Mamy to. Klucze do samochodu. Skąd ta wiewiórka to ukradła? Żaba. Aha, orzechy i jagody. Orzechy i jagody. A ty skąd tu się wzięłaś? Wiewióro. Wygląda jak fragment większego zdobienia. Nie mogę tego. Ale jazda. Orzechy i jagody. Mamy. Mamy. Jeszcze jedna. Orzechy i jagody. I co, ich nie ma nigdzie? Tutaj coś jest, ale tego to nie działa. No właśnie. Skąd ta wiewiórka wszystko wzięła? Wygląda jak fragment większego zdobienia. No ale teraz aktualnie nam nie jest potrzebne to zdobienie. Za chwilę się poddam. Za chwilę się poddam i naprawdę wcisnę ten. Podpowiedź. A tego byśmy nie chcieli. Dlaczego nie mogę tutaj nacisnąć? Kurde, ja, już, ja tutaj już wszystko ponaciskałem. Co jest tylko możliwe. I pewnie jak dam podpowiedź, to zaznaczy mi coś, co jest widoczne na środku ekranu. Jest. Przecież to był duży orzeszek. Daj mi klucze.
Zobaczmy, co mamy w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Wow, łańcuch i figurka i tu coś. Dość charakterystyczny kształt. Dobrze. Przymocujemy ten łańcuch. Do... Tutaj już chyba będzie wszystko. Tak. Wchodzimy na dziedziniec. Infiltratorka wkradła się do zamku. Tu jest puzzle. I od czego zacząć? Tu jest kolejny puzzle. Przydałoby się coś okrągłego, żeby zastąpić zepsute koło.
Why isn't it open? The hedron must be inside. Ah, my head! Not now. Ah.
No i po gościu. Był gość i nie ma gościa. Fragment zamka gdzieś zniknął. Rozumiem, o co chodzi. Naczytałam się dość szpiegowskich książek, żeby wiedzieć, że wystarczy coś cienkiego, by podważyć taki zamek. Zatrzask zamek. Muszę znaleźć właściwy symbol. Poznaj to z legowiska. Poznaję to z legowiska wiewiórki. Brakuje kilku zdobień. Znów ta wiewiórka. Może powinnam sprawdzić, czy znowu czegoś nie ukradła. Za chwilę tam pójdziemy. Na chw- o, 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 o. Wchodź do muzeum. Muzeum. I szukamy od razu puzla. Czy w tym pomieszczeniu jest puzzle ukryty? Dwustronne lustra. Przeważnie lustra odbijają wyłącznie nasz świat, ale czasami można w nich zobaczyć inne wymiary. Ludzie nie wierzą własnym oczom i szybko puszczają to w niepamięć. To jednak żadne złudzenie. Lustra to okna dla innych światów. Ja mogę przełożyć kartkę? Nie mogę. Tu jest puzzle. Brakuje.
Stąd wezmę. Nie mogę. Brakuje jednego sztyletu. Pewnie tego, co tam układam. Aż się prosi o trochę światła. Dobra, to weźmiemy od razu. Kolejny symbol.
Hurry, they're almost upon me.
To był Hans? Muszę się spieszyć. Jest w niebezpieczeństwie. Dobrze, będziemy się śpieszyć. Teraz, gdzie widziałem takie wzory? Tu? Nie. Tutaj. Nie, tu miał być miecz. Mapa, pokażmy mapę. Dziedziniec. Dziedziniec tutaj. A tu? Nie wiem, skąd to wezmę. Mapa? Aha! Wielokrotnego to jest. Nie dotknął tego gołymi rękoma. Co mam z tym zrobić? Ile tego jeszcze? O, tutaj jest, proszę. Zapatrzyłem się przez chwilę. Byłem nie... Kurczę, nie w tym świecie. Co trzeba. I jeszcze jakieś skrzydełka. Sk- o! Nie, to nie są skrzydełka. I co? Znowu to samo. No takie skrzydła potrzebuję.
Tutaj są. Nie mogę tego jakoś odsunąć? Są tu, dobra, pomyliłem się. <laughs> Oj, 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 herb. Gdzie taki herb mogę... Wejście do zamku. Tutaj. Ozdobę mamy. Mapa? Tutaj. Co my w ogóle mamy? Mamy wytrych? Aha, to mogę tutaj włożyć. Pewnie mam ułożyć figur, ten, od, no wzór. Otwórz wzór. Super. Wiem jedno, że nie muszę tego przekładać. Czyli wystarczy, że dobrze to ułożę. Tak. Lewa zro... Nie, tu jeszcze jest. O, lewa strona zrobiona. I... A, tu jeszcze. Kurde. No i co jest? Mamy wszystko, chyba że ten tutaj nie pasuje. O, teraz jest lepiej. Tu jest tak, tu jest tak. Tu pasuje, pasuje. Czyli tutaj coś po prawej stronie jeszcze nie będzie pasować. Tego nie zauważyłem. Wejdź do kaplicy, no to wchodzimy.
Agatha, wake up! It's me, Pamela!
Pamela. We must save Hans, but I couldn't speak to him.
Don't worry. I heard him through the radio. He said we can open a portal through using the Hedron here. We must do it as fast as we can.
All I remember is talking with Gunther when the nightmares came again. I saw that demonic figure. He started talking and... and then I heard your voice. I don't know what happened after that.
Znajdź Agatę. Cel osiągnięty, dobra. Brakuje drugiej połówki. Brakuje drugiej połówki. Dawaj wiaderko. Tu będziemy musieli witraż niekompletnie jest tak. To będziemy musieli ułożyć.
Mamy puzzle. Ojej, jaka jest właściwa kombinacja. No, muszę przyznać, że troszeczkę, e, troszeczkę układania tego będzie. Historia Mittenwald. Pierwsze wzmianki mówią, że Mittenwald został założony przez zakon rycerski, który osiadł w tej dolinie około dziesiątego wieku. Nie ma żadnych zapisków mówiących o powodach zniknięcia zakonu. Legenda głosi, że to ten zakon potajemnie stał na straży między światem prawdziwym a czymś innym. To ten sam zamek, który widuję w swoich koszmarach. Tu jest nóż, bierzemy go. Sztylet. Sztylet się zawsze przyda. Zawsze możemy kogoś sobie dźgnąć. Jest zbyt zardzewiałe. Aha, dobra, tutaj te wzorki muszę ułożyć. Jest naprawdę zdeterminowana, aby znaleźć Hansa. Dobra. Mapa. Mapa. Muzeum. Brakuje zdobienia, ale nie takiego. A gdybym to tu włożył? Nie. Tu też nie. Może to trzeba otworzyć. Nie ma czasu na szukanie klucza. Broń drzewcowa. Też nie mogę tutaj tego dać. Mapa. Dziedziniec. No i gdzie on zniknął? Wilczy amulet. Nie mogę tego tutaj dać. Gdzie zniknął ten gość?
Tarcza. Mapa. Dziedziniec. A zamiast właśnie koła tarczy dać. Nie mogę? Sama pochwa mi się nie przyda. Potrzebna jeszcze jest broń. No chyba, że to nie... Chyba, że to nie ta broń. Tak, to jest ta. Dobra. Jeszcze coś. Potrzebuję czegoś, żeby to podważyć. Szafirowe słońce. Szafirowe słońce. Tutaj nic, nic. Podłóżko? Też nic. Mapa. Ale coś trzeba zrobić. Dlaczego jest tu rysunek anioła? Nie mam pojęcia dlaczego. Jaka jest kombinacja? Znajdź hedron. Aktywuj hedron. Co to kuźwa jest hedron? Tu. A tu jest coś, co mógłbym sobie zabrać? Nie, brakuje mi jeszcze, jeszcze jednego elementu z witraża. Tu też nic nie zrobię. No nic. O! Latarka, no.
Super. Mogę sobie sam poświecić i nikt mi nie przeszkadza w szukaniu. Mam to ułożyć? Ułożę to. Pyk, pyk. Mamy to. Anioł. Tylko gdzie teraz tego anioła trzeba położyć? Jeszcze coś trzeba tutaj zrobić. Brakuje jednego sztyletu. Ja tu mam sztylet. Ajajaj. O co chodzi? Info. Wsuń wszystkie miecze do pochwy. Poruszenie jednego miecza wpłynie na sąsiedni. Proszę. Można? Można. Mamy witraż. I, i coś wyłączyłem. Wow! Tam. Dlaczego? Nie tutaj jeszcze wszedłem. Tutaj. Będę tego potrzebowała, żeby otworzyć szufladę. Brakuje kontynentu. Brakuje fragmentu zamka. Afryka. To nie jest Afryka, tu jest Afryka. Tak jest. Coś tu brakuje, tylko co? Ameryka. I symbol ognia. Ja teraz potrzebuję M.
Wow. Brakuje zdobienia. Nie, to nie to. Ten jeleń zgubił swoje poroże. Masz. Chmura. Nóż? Nóż. Już gdzieś widziałam ten kształt. Dlaczego go nie mogę przesunąć? Nóż. Co ja mogę zrobić z nożem? Muszę odkręcić pokrywę. A nożem, gdybyś podważyła, no. A nie, odkręcić rzeczywiście. Myślałem, że, myśl, myślałem, że, że wystarczy podważyć. Gdzie ja to mam włożyć? Oj, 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 oj. Tutaj. By złośliwą duszę utrzymać w niewoli, zbudowano specjalny sarkofag. Może on na długo uwięzić niemal każde zło. Hedron został ukończony, a ja nazwę go swoim imieniem. Tak powstał Hedron Fidelisa. Super. Wejście do Królestwa Koszmarów. Klucz do bramy Hedron Fidelisa został ukryty z dala od ludzi. Przejście jest zamknięte. Nikt nigdy nie powinien przekraczać tych bram. Klucze do balsaminki. Emblemat. Emblemat. Tutaj nigdzie nie włożę tego emblematu. O! Pierścionek. Hedron Fidelisa to klucz do bramy między światami. W dobrych rękach może być źródłem wiedzy. Został ukryty przed ludźmi, a amulet, który go aktywuje, jest przekazywany z pokolenia na pokolenie przez członków zakonu. Bierzemy ten, tą literkę M. Pokaż mi tą mapę.
Jestem aktualnie w tym miejscu. Dobra. Zrobimy tak. Zakończymy ten odcinek. Pierwszy odcinek był troszeczkę dłuższy, drugi zrobimy krótszy. Yy, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciukasa, jakiś komentarz. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Bye.